Max i Ruby lubi ich świat. Max i Ruby, siostra i brat. Max i Ruby.
Poznaj ich zajęczy dzień!
Max i Ruby! <laughs> Galaretka z robakami. Babciu, czy zbieramy wiśnie na twoje dzisiejsze przyjęcie?
O tak, Ruby, będą nadzieniem do ciastek.
Czy przyjdzie pani Królisiewicz? A Rosalinda? Kasia też będzie?
Tak, zaprosiłam wszystkie przyjaciółki.
Powinnyśmy udekorować stół czymś ładnym.
Robak.
Max, goście babci na pewno nie zechcą oglądać robaków na przyjęciu.
Dobrze, tyle wiśni chyba wystarczy.
Zaniosę koszyk do domu, babciu.
Max, idź do ogródka i poszukaj czegoś do udekorowania stołu, dobrze, wnusiu? Postaraj się znaleźć coś ładnego.
Robaki.
W czym jeszcze mogę ci pomóc, babciu?
Możesz przygotować galaretkę owocową. Powiem ci, jak ją zrobić, a ja zajmę się ciastkami.
Zrobię najlepszą galaretkę owocową na świecie.
Gotowe. Teraz wstawię ciastka do piekarnika i będziemy mogły zająć się galaretką. Jesteś, Max. Znalazłeś coś ładnego w ogródku?
Robak.
Robak? O nie! Max, przyjaciółkom babci nie spodobałby się robak na bukiecie. Jak to się robi?
Zerwałeś bardzo piękne kwiatki, Max.
I już nie ma na nich robaków.
Mam pomysł. Przygotuję lemoniadę na przyjęcie, ale będzie mi potrzebna mięta. Wiesz, mięta rośnie tuż obok truskawek, Max. Mógłbyś przynieść mi kilka listków, wnusiu?
Mięta to bardzo ważny składnik lemoniady. Sprawdzę, czy ciastka dobrze wyrosły. O, kiedy zaglądam do piekarnika, zawsze mi się to przytrafia.
A co takiego?
Zaparowują mi okulary i nic nie widzę. O! <laughs> I co, Max? Znalazłeś listki mięty do mojej lemoniady?
Robak.
Robak? Tylko nie to! Biedroneczko, biedroneczko, leć do nieba! Max, przyjaciółki babci nie wypiłyby lemoniady z robakami. Trzymaj, Max.
Dziękuję za miętę, wnusiu. Teraz lemoniada będzie pyszna.
A, tylko woda i proszek.
Powinieneś przynieść kilka owoców do galaretki, którą przygotowuje Ruby. Znajdziesz je w ogródku. Max! Przyniosłeś w koszyku coś dobrego?
Robaka.
Ojej, to bardzo ładna biedroneczka, wnusiu, ale powinniśmy ją wypuścić na wolność.
Och.
Teraz chodźmy do kuchni i dajmy Ruby te truskawki. Wskakuj na krzesło, napij się lemoniady, Max, a ja umyję truskawki.
Babciu, chciałabym dodać coś specjalnego do mojej galaretki, coś słodkiego i smacznego.
Max przyniósł ci coś słodkiego i smacznego z ogródka. Spójrz, świeże truskawki.
Max zebrał je dla mnie? To świetny dodatek do galaretki. Dziękuję, Max.
O, to piekarnik! Ciastka już gotowe.
O, moje okulary jak zwykle zaparowały. Ojej, a teraz dzwoni telefon. Mogłabyś odebrać, Ruby? Muszę przetrzeć okulary.
Dobrze, babciu.
Max, pomóż siostrze i wsyp owoce do galaretki, dobrze?
Te ciastka są doskonałe.
Najlepsze na świecie. Jak ty je robisz?
O, to bardzo stary, rodzinny przepis. A teraz, uwaga, mam dla was niespodziankę. Ruby przygotowała galaretkę owocową.
Ruby, to jest pyszne.
Muszę przyznać, że ogromnie mi smakuje.
Cieszę się, to dzięki składnikom, które Max przyniósł z ogrodu.
Mmm, a cóż to za wyjątkowe składniki, Ruby?
To... to...
Robaki.